Cześć, tu Thrashing Mad. Witam i zapraszam na kolejny odcinek Historii na szybko. Dziś omówimy pierwszą połowę rządów Władysława Hermana. Władysław Herman przyszedł na świat w roku tysiąc czterdziestym czwartym jako drugi syn Kazimierza Odnowiciela. Niewiele wiadomo o jego wczesnych losach, poza tym, że prawdopodobnie sprawował kontrolę nad Mazowszem. Był on jednak wierny swemu bratu, Bolesławowi Szczodremu, i raczej nie uczestniczył czynnie w spisku możnych przeciwko niemu. Gdy Bolesław drugi zbiegł na Węgry w roku tysiąc siedemdziesiątym dziewiątym, buntownicy uznali właśnie Władysława Hermana za jego naturalnego następcę. Ten jednak prawdopodobnie uczynił to niechętnie i szanując tytuł swego brata, ogłosił się księciem dopiero po jego śmierci na węgierskim wygnaniu. Nieprzygotowanie do pełnienia władzy i niekonfrontacyjny charakter nowego władcy spowodowały, że jego rządy znacznie różniły się od tych jego poprzednika. Władysław miał już wtedy jednego syna, a więc urodzonego w tysiąc siedemdziesiątym roku Zbigniewa. Ten jednak pochodził z nieprawego łoża i tym samym był wyłączony z sukcesji. Władysław Herman postanowił zerwać z awanturniczą polityką swojego brata na rzecz polityki ugodowej. Mogło to wynikać z jego uległego charakteru, lecz z drugiej strony istniały ku temu także bardzo realne przesłanki. Sytuacja w kraju po rebelii możnych była niestabilna. Istniała także wciąż groźba karnej ekspedycji zapowiedzianej przez Henryka czwartego. Król niemiecki wciąż zajęty był konfliktem z papieżem, wobec czego Władysław zmienił front w sporze o inwestyturę, stając po jego stronie. Uznał także jego zwierzchność i zrzekł się pretensji do tytułu królewskiego. Nierozwiązana była także kwestia napiętych stosunków z Czechami i księciem Wratysławem drugim, jednym z najbliższych stronników Henryka. Władysław Herman zdołał je unormować poprzez mariaż z córką czeskiego księcia Judytą w roku tysiąc osiemdziesiątym. Zaczął także na nowo płacić Czechom trybut ze Śląska. Było to więc niewątpliwe osłabienie pozycji państwa polskiego, jednakże w wyniku tych posunięć nie spełniła się groźba inwazji Henryka czwartego, który w roku tysiąc osiemdziesiątym czwartym pokonał papieża Grzegorza siódmego, zdobywając Rzym i koronując się na cesarza.
Powróciwszy do Niemiec w roku tysiąc osiemdziesiątym piątym, nagrodził także swego wiernego wasala, Wratysława drugiego, tytułem królewskim. Henryk czwarty nazwał go królem Czech i także prawdopodobnie Polski. Nie oznaczało to jednak utworzenia nowego królestwa i był to tylko tytuł nominalny, którego nie mogli dziedziczyć jego następcy. Kolejnym wydarzeniem umniejszającym znaczenie Polski była także utrata grodów czerwieńskich, do której doszło mniej więcej w połowie lat osiemdziesiątych jedenastego wieku. Na początku roku tysiąc osiemdziesiątego szóstego żona Władysława, Judyta, zaszła w ciążę. Zaistniała więc szansa na posiadanie przez niego prawowitego syna i następcy. Choć nie było oczywiście pewności co do płci nienarodzonego dziecka. W takich właśnie okolicznościach tego samego roku powrócił do Polski wygnany Mieszko, syn zmarłego Bolesława Szczodrego. Istnieją dwie hipotezy co do okoliczności jego powrotu. Wedle Gala Anonima, szanując brata i więzy rodzinne, Władysław po prostu zaprosił do kraju bratanka w wyniku rozmów z królem węgierskim Władysławem Świętym, który udzielał mu schronienia. Książę miał nazwać Mieszka swym następcą i przekazać mu ziemię krakowską w zamian za uznanie jego zwierzchności. Ale już wedle kronik węgierskich miało to wyglądać zupełnie inaczej. Władysław Święty miał jakoby najechać na Polskę, zająć ziemię krakowską i osadzić na niej Mieszka. Tak czy inaczej, Władysław Herman miał w wyniku powrotu bratanka do kraju męskiego następcę, będącego przedstawicielem rodu Piastów. Sytuację skomplikowały jednak narodziny jego dziecka, bowiem okazał się nim być syn, Bolesław, zwany później Krzywoustym. Judyta Przemyślidka niestety zmarła w kilka miesięcy później, co w konsekwencji doprowadziło do pewnych zmian w układzie politycznym w regionie. Po buncie niemieckich możnych w roku tysiąc osiemdziesiątym ósmym Henryk czwarty nie zwrócił Wratysławowi drugiemu Miśni. Sytuację tą wykorzystał Władysław Herman, aranżując swój mariaż z siostrą cesarza i jednocześnie wdową po królu węgierskim Salomonie, Judytą Marią. Tak więc polski książę awansował z rangi mało znaczącego wasala cesarza na jego bliskiego sojusznika. Okej, także to tyle na dzisiaj, dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejny odcinek, który powinien pojawić się w ciągu kilku dni.